Przeprowadziłam się na indukcję do kuchni. Nie mam siły już kucać, boli mnie już kręgosłup. Dobra, i co? Posiałam tu coś i nie włożyłam. Boże, ja nie mogę, ja nie mogę, ja się nie nadaję. W przyszłym roku będę zupełnie inaczej to siać. No ale to już w przyszłym roku. Już widzę, jakie błędy popełniłam. O, i w przyszłym roku kupuję właśnie tylko z tej serii. Balkony i tarasy. A jak to posiać? Po jednym ziarenku? I tam. Ja po prostu już nie mam siły i uważam, że co za dużo, to niezdrowo. O Boże, jakie malusie! Ja nie wiem, czy to widać, ale to jest bardzo małe. I to się nazywa mięta. Jak ja mam to posiać? Ile to posiać? Nie mam pojęcia, co z tego wyrośnie. Wymyśliłam, kurczę, sianie. Dobra, idziemy dalej. Lubczyk ogrodowy. O, ja już sobie to wcześniej wszystko popodpisywałam. No, lubczyk ma takie nasionka i też to wysieję do 3 doniczek. Ja nie wiem, dlaczego ja tyle tego sieję. Po co to mi? No to chyba wystarczy. Szpinak. O, szpinak to ma strasznie duże, widzę, ziarenka. I jest szansa, że będzie tylko po jednym ziarenku. Tak szczerze mówiąc, to ja nie wiem, no gdzie to po jednym? Przynajmniej 3 albo więcej. Raz, dwa, trzy. Oj, tam więcej wezmę. No gdzie po jednym? Szczypiorek czosnkowy. Wykorzystam wszystkie doniczki i już. Lawenda lekarska. Dobrze. Chaber. Bławatek. Ale pewnie się niektórzy mogą ze mnie śmiać, co ja tutaj w ogóle wyczyniam, że ja tak dużo tutaj sypię tych nasionek. Ale jak tylko to wzejdzie, to będę przesadzać to do dużych doniczek. Rumianek. Jejku, jakie to jest malusie. Ogólnie, ja nie wiem, ja jestem jakaś szalona baba. Szalona baba jestem po prostu. Kto to widział? Takie rzeczy. Co to jest? Nagietek lekarski. Boże, to wygląda jak jakieś robaczki. No i ta melisa. Kurczę, co to zrobi z tym ogórkiem? I co, tylko jeden ogórek tu będzie? Tutaj dwa jeszcze posadzimy. Ja nie wiem, teraz też trzeba jakoś podsypać. Idę po ziemię. Ciut, ciut tylko. Tak przykryję. No zrobiłam sobie dodatkową robotę moim zdaniem, bo bawiłam się z tymi tabletkami tyle czasu. No, ale jak pierwszy raz, to pierwszy raz. Człowiek się na błędach uczy. Ja już czuję, że coś tu źle robię. Że na przykład za dużo ziół wsypałam. Ale tak sobie właśnie pomyślałam, że już mi się dzisiaj nie chce bawić w jakieś większe doniczki. I jak tylko to zacznie wschodzić, to od razu wypakuję to do dużych doniczek. No dobrze, teraz planuję zrobić w tych. I pozostałe nasionka też wysieję. I mówię, to ewentualnie komuś oddam. Podzielę się, trzeba się dzielić.